Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem JokeRq, a to jest drugi odcinek z kariery Evertonu. Także tego w poprzednim odcinku zakupiliśmy y, aż czterech zawodników, a jest to y, napastnik Sanabria, Antonio Sanabria, pomocnik Ward-Prowse oraz y, obrońca Luke Shaw. I na ławce mamy jeszcze pomocnika Solera, którego też właśnie sprowadziliśmy. Sprawdzimy zawodników, których poleciliście mi w komentarzu, w komentarzach. A między innymi jest y, Juliana Brandta. Jeśli się nie my, jeśli się nie mylę, on jest z Wolfsburga, a nie z Bayera, z Bayeru Leverkusen. Dobra, będziemy go obserw- obserwować, dodamy go do listy życzeń. Oraz, oraz Martiala, ale mm, na Martiala chyba mnie nie będzie stać, bo on kosztuje aż trzydzieści, no jego wartość to trzydzieści dwa i pół miliona. A no, dodamy go do listy życzeń, ale na razie go nie, nie, nie będziemy go sprowadzać, bo, bo nas nie stać. W poprzednim odcinku jeszcze graliśmy sobie turniej przedsezonowy, dostaliśmy ofertę za Milanasa, ale odrzucimy tą ofertę po... Chociaż w sumie ma, ma prawie trzydzieści lat. Albo, wiecie co, może spróbujemy wynegocjować jak najlepszą cenę za niego. A myślę, że Manchester United jest takim klubem, który, który, no, który może się skusić na to. Jak już, jak, jak wspominałem w poprzednim odcinku, graliśmy turniej przedsezonowy. Wygraliśmy ten turniej, tak, wygraliśmy? I zajebiście, taki właśnie miał być cel, wygranie tego, tego turnieju. Chyba wygraliśmy. No i Manchester niestety nie doszedł do, nie, nie, nie doszedł do, do porozumienia. A szkoda, bo byłaby niezła kasa. Colmana też nie sprzedajemy, no bo, bo jest naszym podstawowym zawodnikiem. Dlatego na razie będzie u nas w zespole. Funes Mori rozwija się na siedemdziesiąt osiem overalla. Bardzo mnie to cieszy. Dostaliśmy ofertę za Januzaja i Brandta. Zobaczmy, ile mają overalla. O, Julian Brandt ma osiemdziesiąt overalla. Ale niestety nie będzie mi na niego chyba stać. Chyba że wymienię go. O właśnie, właśnie, właśnie. To byłoby dobry nawet ten. To byłby... Aha. On przeszedł przed chwilą z Bayeru do Romy. Hmm, no także tego to sobie kupiliśmy. A Januzaj? Januzaj siedemdziesiąt siedem. A, jeszcze jest na wypożyczeniu. No to zajebiście, zajebiście.
Większego pecha chyba nie mogło być. No to trudno, zostajemy z takimi skrzydłowymi, którymi mamy już, czyli, czyli Miralasem i Bolasie. Ale chyba sobie jakoś poradzimy, nie? Mamy pierwszy mecz ze Stoke. Zagram ten mecz ze względu na to, że to jest mecz otwarcia. Dlatego koszulki sobie takie wybiorę. Skład chyba jest dobry. Nie trzeba tu nic zmieniać. Nie będę nic zmieniał. Zacznijmy bitwę o Anglię. Siemanko, jestem właśnie w trakcie montażu tego odcinka. No i mam niestety złe wieści. Niestety dźwięk z gry oraz mój głos kompletnie się zdesynchronizowały. No i niestety jestem zmuszony pokazać tylko bramki. Przepraszam was bardzo, nie wiem dlaczego tak się stało. No ale cóż. W następnym odcinku tego nie będzie. Mam tutaj akcję Bolasie. Bolasie, może Bolasie uderzy, co ty na to? Bolasie gol! Ale naprawdę bardzo dobre uderzenie, pierwszy strzał w ogóle w meczu i pierwsza bramka. No i tak mogę zaczynać ten sezon. Lepszej chyba bramki nie, mog- nie mogłem strzelić na otwarcie sezonu. Sigurdsson, Sigurdsson jest dwa do zera. I to już jest pewny wynik, to już jest pewne zwycięstwo. Everton już nie ma tu prawa stracić trzech punktów. No i co? I Sanabria zalicza, zalicza asystę. Wygrywamy dwa zero, koniec meczu. No i co? Mamy pierwsze trzy punkty. Drugi mecz gramy z Manchesterem City. I powiem wam tak. Zagramy sobie ten mecz, ale najpierw weźmiemy sobie trening. Może ktoś się rozwinie. Tak jest, rozwinie się Pickford na siedemdziesiąt dziewięć overalla. No i bardzo, bardzo mnie to cieszy. Że, że w ogóle chcę odmłodzić ten skład, chcę kupować tylko młodych zawodników i chcę, żeby tylko młodzi zawodnicy grali, chcę ich po prostu, no, chcę po prostu skład Evertonu odmłodzić. Tyle wam mam do powiedzenia. W ogóle jesteśmy drudzy w tabeli, wyprzedza nas tylko jedynie Spurs z lepszym bilansem bramkowym, a Manchester City jest piąte. Również wygrało swój pierwszy mecz. Dobra, nie, ale nie patrzymy na innych, patrzmy tylko na siebie. Gramy teraz Manchesterem City, musimy się, musimy się skupić na tym meczu, bo na pewno będzie ciężki. Dobra, Sigurdsson. Sigurdsson podaje do Sanabrii. Sanabria! Sanabria! Sanabria gol!
Gol! jeden zero dla Evertonu. Strzela kto? Nowy nabytek Sanabria. No w końcu, lepiej później niż wcale. Ja p***ole. Koniec meczu. Przegrywamy. Na własne życzenie. trzy do jednego. A prowadziliśmy. Prowadziliśmy. Niestety nasza skuteczność wynosiła, yy, była równa, była równa zeru. Sanabrii muszę zmienić tutaj trening na, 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 na strzały, bo to, co on robi w tym meczu, to ja nie wiem. Hmm. Strzały, wy, wykończenie pod presją. Nie, to myślę, że to będzie dobre. No bo chłopak, no, no pff, można powiedzieć, że on zawalił no, ten mecz, no bo miał tyle okazji, a nie wykorzystał ich. I Soler rozwija się na siedemdziesiąt siedem overalla. Bardzo mnie to cieszy. Mamy kolejny mecz z Chelsea, ale... Ale po prostu nie, już będę już symulował te spotkanie. Bo już no... No bo już graliśmy dwa mecze pod rząd, więc sprawdźmy, jak nasz zespół poradzi sobie z takim zespołem jak Chelsea na symulacji. Jak nasz skład wygląda. Wszyscy są niby w formie, o, oprócz Lukaszowa. Ale co, trudno i gramy na wyjeździe jeszcze. No to cóż, no nie, nie liczę tutaj na wygraną, tutaj jakby, jakby wpadł remis, to by, to by się cieszył, ale przegrywamy jeden zero, ale Sigurdsson wyrównuje, jeden jeden jest. Może coś tutaj, jak, jakiś punkt przywiozą, no i niestety znowu pro, pro, przegrywamy dwa jeden, ale wyrównujemy dwa dwa Sanabria. O dziwo Sanabria. I co, może coś tutaj, może coś, może coś ugramy. Tak, ugraliśmy. W Chelsea, w Londynie, jeden punkt, dwa dwa. No spoko wynik, nie powiem. Zbliża się koniec okienka transferowego. I dostaliśmy ofertę za młodzika, znaczy no w sumie nie młodzik, dwadzieścia cztery lata. Ale pójdzie na wypożyczenie, bo i tak by u nas nie grał. No i co miałem powiedzieć? Yy, zbliża, zbliża się koniec okienka transferowego. Yy, no i kurde, nie, do, nie to co mi powiedzieć. Lennon. Lennon, Lennon u nas zostanie, bo musi, musimy mieć jakichś zmienników. No i dobra. Dajcie mi skończyć. Jest już koniec okienka transferowego. I ja tutaj sobie skończę ten odcinek. Więc to było na tyle. Macie jeszcze szan- szansę mm, napisać, kogo jeszcze mogę sprowadzić, tak do... Tak do... do, do, do...
Do dwudziestu siedmiu milionów, to znaczy, no, czy nie, do dwudziestu czterech milionów powiedzmy. Kogo, kogo mo-, jeszcze mogę sprowadzić? Jeszcze mamy tutaj dziesięć godzin do końca. Więc napiszcie w komentarzu, kto był takim fajnym piłkarzem, a ja go spróbuję, y, pozyskać. Także to było na tyle. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. No i co? No i co? Oczekujcie następnych, więc trzymajcie się ciepło i cześć.